Hejka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj jest pierwszego grudnia i zaczynamy vlogmasy.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Vlogmasy będą się pojawiały codziennie, przynajmniej będę starała codziennie nagrywać jakiegoś vlogmasa i będą różne. Będę starała nagrywać ciekawe vlogmasy. Jak widzicie za mną mamy kalendarz adwentowy.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
E, dzisiaj będę pokazywała Wam, jak go zrobiłam. Więc jak jesteście ciekawi, jak zrobiłam ten kalendarz adwentowy, no to oglądajcie film do końca.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Wtedy, wtedy się dowiesz. A jak jesteście ciekawi, jak spędzam dzień dzisiejszy, no to obejrzyjcie film cały, aż się dowiesz. Jeżeli w trakcie filmu słyszysz jakieś szelesty, to przez to, że mój pies stwierdził, że pobawi się moimi poduszkami i właśnie bawi się, kładzie się na poduszka już, a i rozala je wszystko.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Więc przepraszam i mam nadzieję, że Wam to nie będę przeszkadzało. Więc życzę Wam udanego, pięknego dnia.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Za oknem jeszcze jest trochę śniegu. Było więcej, e, nagrałam wtedy ujęcia, jak jest więcej tego śniegu, bo było naprawdę niedawno, e, było więcej śniegu i mam nadzieję, że jeszcze ta zima do nas wróci i że będzie go więcej, bo ja bardzo, ale to bardzo lubię śnieg.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Mam nadzieję, że moje vlogmasy, które będę nagrywam, to Wam się spodobają. Jak tak, to oczywiście nie zapomnijcie dać suba na kanale Ola, zostawić łapkę w górę. Mam nadzieję, że moje filmy Wam się podobają. A więc już nie przedłużając, życzę Wam miłego oglądania.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Dzień oczywiście zaczynamy od śniadania. Od śniadania. Na śniadaniu dzisiaj mamy bułkę ze serem i herbatę, a teraz będziemy otwierać kalendarz pierwszego grudnia.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
A więc zaczynamy vlogmasy! Pierwsze okienko otwieramy herbaty.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far
Dzisiaj jest pierwszego grudnia. Co dzisiaj zobaczymy w tym kalendarzu? Jaką herbata dzisiaj będzie? Dowiemy się za chwilę. Za trzy, dwa, jeden.
Szukamy jedynki. Tu jest trójka. Jedynka jest tutaj. Tu jest jeden. A więc otwieramy ten nasz piękny kalendarz adwentowy, którego dzisiaj dowiecie się, jak go zrobiłam.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Oglądajcie film do końca. A więc otwieramy ten nasz woreczek. Idziemy zaparzyć tą herbatkę. Mm, jaka to jest herbata? Mm.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Jak widzicie, przed chwilą wyciągłam z jedynki herbatę. Pachnie piękne, cudowne. Idziemy zobaczyć, jaka to herbata. No to zapraszam Was do kuchni. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się będzie podobał.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Mmm, ta herbata. Mmm, pachnie bardzo przepiękne. Zobaczmy, jak smakuje. Jest jeszcze bardzo gorąca. Jak widzicie,
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
tak dzień można zaczynać. A za oknem nie ma co prawda za dużo śniegu, ale jest coś tam. Za oknem co prawda nie ma za dużo śniegu, ale takim widokiem picie herbaty jest przepiękne. Jakby było jeszcze więcej śniegu, to by było jeszcze lepiej. Życzę Wam smacznego, jak jeszcze szalone teraz, a jak jeszcze kolacja albo coś, to też życzę Wam smacznego i miłego dnia, miłego oglądania.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Za oknem trochę śniegu, niestety nie za dużo, ale teraz Wam pokażę, ile było. Życzę Wam miłego oglądania i napiszcie w komentarzu, lubicie śnieg, czy nie lubicie śniegu?
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my
A jak nie lubicie, to dlaczego? A jak lubicie, to dlaczego? Ja bardzo, to bardzo lubię śnieg, dlatego że wtedy według mnie wygląda, że naprawdę jest ta zima, a nie, że jest jesień. Tylko bardzo Są różniejsze. A jak jest śnieg, to wygląda to tak, jakby to była kraina zimowa, jakby byliśmy w Narni.
gaze, stretching far, far beyond.
Widzieliście Narnię? Bo ja widziałam parę razy i bardzo mi się podoba Narnia.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Nie tylko część pierwsza, jak wchodzili do szafy Lucian, Piotr i Zuzanna, ale także sceny jak znaczy filmy oraz też książki czytałam o Narni. Wiem o tym, że Narnia dużo osób na pewno znają przez to, że to była lektura i dalej jest to lektura. Raczej chyba to się nie zmieniło. Ale to jest jedyna lektura, nie wiem, czy jeszcze jakieś są, które mi się podobały, jedyna lektura, która według mnie nie jest nudna,
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
jest ciekawa, że nawet po latach, jak już nie jest to naszą lekturą, to chętnie do tego wracam, oglądając choć film albo czytając książkę. Ja nie tylko przeczytałam pierwszą część, ale przeczytałam także siedem części, bo jakby nie widać, to chyba jest, jakby nie myląc, to jest siedem książek z Narni,
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
a filmów jest trzy. Ja oglądałam trzy filmy, czytałam siedem książek i bardzo mi się podoba. Ale ta pierwsza część właśnie bardzo gorąc, to ona jest taka ważna, że jak pada śnieg, to tak jakby zima Narni jest. Że jak oni wchodzili do tej szafy i tam była mróz, to właśnie taką zimę ja bardzo lubię w naszej rzeczywistości prawdziwej. Jest magiczne według mnie i święta i odliczanie do świąt jest jeszcze lepsze niż w dotyku.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Ale niestety pogody nie mamy na to wpływu, jaka jest. I też lubię zabierać śnieżki, robić bitwy na śnieżki z różnymi osobami. E, wtedy można poczuć się jak dziecko, że mamy duszę dziecka, ale ją zawsze ukrywamy. I wtedy z pomocą bitwy na śnieżki możemy poczuć jak dziecko. Już powoli dzień mija.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
E, a ja teraz będę robiła kalendarz adwentowy, który mamy już zrobionego, bo nagrywam tą scenkę, jak go jeszcze nie miałam na ścianie. Ale już mam. Zaraz właśnie zobaczycie, jak go robię. A więc życzę Wam miłego oglądania. Zaczynamy robić kalendarz.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Teraz jest mało śniegu, tymczasem kiedyś, jeszcze i niedawno, tydzień temu albo parę dni temu, było tyle śniegu, dajcie mi ten śnieg. A więc zaczynamy robić ten kalendarz adwentowy. Do tego kalendarzu adwentowego będziemy robić go na gałązce, będę potrzebował jakiś patyk, używam naturalnego, kartki z papieru, sznurka, jak widzisz, Ja używam ekerki, ale oczywiście nie musisz jej używać, ale jak chcesz mieć precyzyjne takie e, kwadraciki zrobionego z papieru napisem numerki i też jeszcze używam taki właśnie woreczek i oczywiście herbat, bo herbaciani.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
A marker używam, e, aby ponumerować e, te właśnie nasze kartki, które będziemy wycinać za chwilę. Ja odmierzam to linijką, aby były jednakowej wielkości, ale wy oczywiście tego nie musicie, bo jak chcesz, to możesz zrobić w różnych wielkościach.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Ja to chcę tak samej jednakowej wielkości, więc teraz będę wycinać te nasze kwadraciki z papieru i będę je numerować numerkami od jeden do dwudziestu czterech. Więc zaczynamy robić ten kalendarz, a później powiem Wam, co dalej. Ja właśnie już zaczęłam to e, numerować, e, znaczy już wycięłam nasze ka, e, ka, e,
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
kwadraciki z papieru i będziemy je teraz numerować, aby wiedzieliśmy, który woreczek jest do którego dna. W końcu to kalendarz adwentowy, więc okienek będzie dwadzieścia cztery, a w naszym przypadku będzie dwadzieścia cztery woreczków. A w każdym z nich będzie jakaś herbata. A wy lubicie robić kalendarze adwentowe?
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
A ogólnie, czy zrobiliście kiedyś kalendarz adwentowy? Ja pierwszy raz go robię, ale zawsze chciałam zrobić swój własny kalendarz adwentowy, bo uważałam zawsze, że to będzie na pewno fajna zabawa i, i jak widzicie, już ponumerowałam te karteczki. I teraz będę zakładałam sznurki na y, gałązki.
Mam nadzieję, że będę się zachwycać tabletami, że będzie się
Jak widzicie, zrobiłam już tak jakby trójkąt e, po, e, po tą sznurkę, e, aby dwa sznurki były na jednym na boku jednego, a drugie po drugim boku.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
I połączyłam razem, żeby był trójkąt, aby to potem powiesić, powiesić gdzieś. Ja to powieszę na oknie, wy możecie to powiesić na szlak albo, albo gdzieś indziej. I tutaj, jak widzicie, już zaczęłam wiązać e,
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
e, sznurki. Będę ich też mieć dwadzieścia cztery, bo na każdym przyszło w mojej głowie, że na każdym sznurku będzie jeden woreczek. E, w pierwszej kolejności, że pierwszy sznurek to jak widzieliście, drugi to będzie tym, to będzie kolejny okienko.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Jak tutaj widzicie, jestem w innej bluzie ogólnie, a to dlatego, że to nagrywam pier- przed pierwszym grudniem, aby już pierwszego grudnia wstać i e, móc sobie od razu zrobić herbatę e, z tego kalendarza.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Um, I dlatego to nagrywam przed pierwszym grudniem.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
E, bardzo fajny mi się robi ten kalendarz i każdemu polecam zrobić swój własny. Ogólnie no, ogląda, oglądam vlogmasy i widzę, że niektórzy robią swoje własne kalendarze adwentowe, ale zazwyczaj nie trafiłam, a może parę razy trafiłam na takiego, którego ktoś robił na gałązce. Ale to nie vlogmasie, tylko takim po prostu tutorialu. Yy, a tak vlogmasie to jak robią kalendarze, to zazwyczaj idą do sklepu, pokazują wam, co tam kupują i robią kalendarze, że dawają do jakichś worku, jakiś torebek, numerują je i tam dawają różne rzeczy, czy to do rodzeństwa, czy do siebie robią taki kalendarz.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
A ja właśnie chciałam właśnie taki herbaciany i taki bardziej na gałązce, aby był um, ciekawszy.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
No więc jak widzicie, nie jest wcale trudny do zrobienia, a efekt tego kalendarza już sami widzicie na początku filmu, jak wygląda, bo już kawałek tego kalendarza widzieliście, jak wygląda.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
I teraz właśnie będę dawać torebeczki. Przed chwilą już mamy te... Potem jak widzicie, może się policzyć, że nie ma tam tego dwadzieścia cztery, to jeszcze dodam tam oczywiście. Ale przerwę oczywiście bardziej yy, spragnęłam i stwierdziłam, że się napiję herbaty. A wyż okresie świąt, okresie do obliczania świąt, herbaty nigdy nie zabraknie, więc nalewamy ją do kubka świątecznego oczywiście.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
I będziemy pić i także będziemy robić dalej kalendarz adwentowy.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Właśnie tyle już robiłam torebek. I teraz już mamy wszystkie. Chyba tam jeszcze trochę trzeba dołożyć, ale dodam to, powieszę to jeszcze, aby to było mi wygodnie.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
I będzie to wyglądało tak, jak widzicie. Planuję tutaj to powiesić na klamce. Zobaczymy, jak wypali. Okej. No i jak widzicie, to nie jest ułożone dokładnie, więc teraz sobie jeszcze to ułożę. I dodam jeszcze tam te trzy, które zostały, ponieważ się nie zmieściły, więc muszę poprzesuwać te sznurki i pokażę Wam, jak wygląda ten efekt końcowy.
On the quiet edge of the prairie wide, The oval stands still like an ear of time.
A więc efekt końcowy tego kalendarza wygląda
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
tak. Tak właśnie wygląda kalendarz adwentowy, tak prezentuje się.
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba ten kalendarz i ogólnie jak oceniacie mój dzisiejszy vlogmas, który oczywiście jeszcze nie kończę, bo jeszcze będzie. Jak widzicie, tak wygląda kalendarz adwentowy. Na każdej torebce mamy numerek, na przykład ten tulipan zawieszony. Tutaj akurat
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
podoba mi się, to mi się podoba i będzie fajny prezentować kalendarz ściany.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Czas zrobienia tego kalendarza adwentowego minął bardzo błyskawicznie. Właśnie jak widzicie, przed chwilą widzieliście, kalendarz adwentowy jest zrobiony. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi się bardzo podoba i to na pewno mi
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
umili lepsze odliczanie do świąt Bożego Narodzenia, które bardzo lubię. I chyba nie ma osoby, która nie lubi świąt Bożego Narodzenia i ogólnie święta są klimatyczne, piękne, a Boże Narodzenie według mnie jest bardziej klimatyczne niż Wielkanoc. Przynajmniej ja mam takie uczucie, bo do Boże Narodzenia to mamy obliczamy, że obliczamy ten czas,
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
że jest ten kalendarz adwentowy, jest wieniec adwentowy, jest więcej pierników, zapachów i takich rzeczy, że od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego są jarmarki i jest tego dużo, a Wielkanoc to tak nie ma żadnego odliczania.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Wielkanoc jest jeszcze takim powolnym, nie jest takim uroczystym świętem jak te, owszem, są jakieś tam bazerki i fajne szukanie prezentów, ale teraz nie gadamy o Wielkanocy, nie gadamy o Bożym Narodzeniu, bo teraz odliczamy do Bożego Narodzenia, na Wielkanoc jeszcze więcej czasu.
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Więc czas tak minął szybko, że zrobiłam się głodna. Idę teraz zjeść na obiad. Idę zjeść teraz obiad, bo minął tak szybko czas, że jest właśnie pora obiadowa.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Życzę Wam smacznego, jeżeli Wy aktualnie też coś jecie, czy to śniadanie, czy to obiad, a może kolacja, a może jakiś deser pyszny. Dajcie znać w komentarzu, a jak tak jeszcze coś, to smacznego Wam życzę, drogi widzowie.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
To jest właśnie idealny moment, aby zostawić lajka na kanale, albo zostawić dłużej, jeśli jesteście ciekawi w jakich okienkach będą, jakie herbaty, bo dlaczego już wiesz, herbaciany kalendarz adwentowy.
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Dzisiejszą już herbatę wiesz, bo właśnie mówiłam na początku filmu, jak jeszcze nie wiedzieliście, jak go zrobiłam, ale ja już wiedziałam, bo już miałam go zrobionego, to już wiesz, jaka była herbata. Jesteście ciekawi, jakie były w każdym okręgu oraz co będę robiła Ka- e, każdego dnia, bo każdy dzień będę starała robić inaczej, ciekawiej. Może będę taki podobny skład, że będę rano, wieczór i popołudnie, ale głównie będę starała robić coś też nowego, e, aby nie znudziło Wam się to, ani mnie to nie znudziło trakcie nagrywania, montowania tego codziennym, e, aby było ciekawe i się różniły.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Bo jak oglądam te vlogmasy innych różnych osób mam, to zazwyczaj nagrywają takie, że jest rutyna, rutyna, vlog, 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 klimat i to tyle.
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Owszem, czasem coś tam zrobią, coś tam upieczą, ale u mnie będę starała to robić ciekawej, że każdego dnia będę starała coś nowego robić, aby te vlogmasy Wam się nie znudziły i mam nadzieję, że będziesz się ze mną do ca przez całe grud-, przez całe vlogmasy do świąt. A może nawet zostaniesz się moimi widzami na cały czas i będę się obserwować mój kanał, co tam wrzucam, czy to vlogmasy, które, czy to inne filmy późne po grudniu.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
<laughs> Mam nadzieję, że tak to się stanie, bo nagrywam do Was, nagrywam też dla siebie, bo lubię to robić, ale głównie to staram nagrywać materiały ciekawe dla Was, aby chcieliście je oglądać, aby nie były nudne, aby mi się nie nudziło trakcie montowania, bo jak są ciekawe filmy, ciekawe ujęcia, to ja lubię montować, daję serce do każdego filmu, aby było ciekawe i mam nadzieję, że w te święta
Moonlight spills down, a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
zostaniesz się ze mną dłużej, bo Wam się spodobają vlogmasy. Będzie bardzo mi miło, jak nie przegapicie żadnych filmów, to, nie dowie, to dowiesz się wszystko, co się działo w trakcie tych vlogmasów. Więc życzę Wam miłego oglądania.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Ja właśnie już po obiedzie, jak widzicie, dalej jestem na tym samym tle, a to przez to, że staram nagrywać to w klimatycznym miejscu. Jakby było więcej śniegu, to może by nagrywałam na dworze, na tarasie. Co prawda by było zimno na pewno, by oczywiście kupowałam kurtkę, ale jest mniej śniegu, więc jak na razie nie. I będę starała nagrywać to właśnie w takich miejscach, jakby było trochę świąteczne. Dzisiaj to nagrywam w kalendarzu cudowego, kolejny vlogmas albo będę nagrywała, albo będę nagrywała w innym miejscu, jeszcze nie wiem.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Yy, uznam. Ale staram to nagrywać właśnie w miejscu taki bardziej świątecznej.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Jeszcze nie mam udekorowanego domu, ale oczywiście to można nadrobić i mogę udekorować za niedługo dom. Jak na razie co mam dekorację świąteczną, to ten kalendarz za mną.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
A tak to jeszcze nie mam żadnych dekoracji pokoju, czy to ogólnie w domu nie mamy jeszcze. Ale za niedługo będziemy na pewno stroić dom. Wam pokażę, jak właśnie udekorowaliśmy ten dom. Przez to nagrywam w tym miejscu. Bo to um, miejsce jest dobre do nagrywania takiego właśnie klimatycznego filmu.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Jak widzicie, jestem świąteczny i mam bardzo dobre poczucie. E, dzisiaj jest, jestem bardzo wesoła i ogólnie jestem pozytywną osobą, a jak zbliżają się święta Bożego Narodzenia, jestem jeszcze bardziej pozytywna, mam dużo energii, którą zawsze i tak mam, ale jak są święta, jak jest blisko świąt, jak teraz, jak która mnie nagrywam i mówię niby do ekranu, ale czuję duszę, że ktoś naprawdę będę chciał oglądasz ten mój film, to bardzo się uśmiecham, także nagrywana tego.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside. Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Niby widzę teraz gadającą mnie w ekranku, bo patrzę na ekran, ale wiem, że ktoś to będzie oglądać i bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że lubicie moje filmy. Już powoli ogólnie zbliża się pora kolacyjna.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Mam nadzieję, że ten dzień, który dzisiaj spędzam z wami, wam się podoba, w jaki sposób nagrywam. Jeżeli macie pomysły, co chcieliście, aby na, by pojawiło się na tych vlogmasach, um, oczywiście ja mam dużo innych jeszcze pomysłów, co zrobić, co robić, zrobić, żeby te vlogmasy były ciekawe, ale jeżeli wy macie jakieś też pomysły, co chcieliście, aby na nich pojawiło się, piszcie w komentarzu, ja chętnie poczytam wasze komentarze i postaram zrobić takie właśnie pomysły, które mi dasz.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside. Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' Yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Bo w końcu wy będziecie oglądać te filmy. Ja staram robić tak, aby do Was one były ciekawsze, a nie tylko aby pasowały mi, bo ja ten kanał prowadzę dzięki temu, że Wy jesteście i Wy oglądacie te filmy. Więc ja idę teraz już na kolację.
On the quiet edge of the prairie wide, the old moon stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside.
Pokażę Wam, co mam na kolację. Już powoli film będę kończył się. A na kolację bułkę z kiełbaskami. Właśnie jesteśmy po kolacji. Była bardzo pyszna. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się ogólnie podobał ten vlogmas, bo już będę kończyć.
Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.
Mam nadzieję, że Wam się podobało bardzo. Cieszę się, że oglądaliście ten film do końca. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i też suba na kanale. Będzie mi bardzo miło, a dzięki temu Wy nie przegapicie żadnych filmów. A vlogmasy, uwaga, będą pojawiały się co zenę. A też zamierzam bardzo inne pomysły. Nie tylko na vlogmasy, ale mam też pomysły na inne filmy na moim kanale, które też za jakiś czas na pewno się pojawią.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time, listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't
Mam nadzieję, że Wam się te pomysły moje spodobają oraz że ten vlogmas, który dzisiaj nagrałam, też Wam się podobał. Do zobaczenia na kolejne filmy. Pa!